Ale wieje, kurwa! Ale wieje, przepraszam widzowie. Zawieszki są. O kurwa, zobaczcie. Smutna pani hulajnoga leży nadupcona. O Jezu, szkoda dziewczyny. Się skurwiła. Za kilka dolarów. Leży zadupcona. A piątek dopiero się zaczyna. Zobaczcie, jak tu ciasno, nie? Ale jest kolarski, kurwa, kunszt i on w takie ciasne dziurki potrafi wejść. Oh yeah! To chyba widzu. Siema! Ty widzu na motorze normalnie, na krosie. Pokażę wam go. Dobry mordziak. Głową machnął. <clears throat> Jak jest widzowie? Da się to chociaż trochę oglądać? To jest jakby taki długi TikTok, nie? To jest długi TikTok. Jest okej? Jest chujowo? Czekaj, nie mogę. Layer 877. Administrator perma mu kurwie dawać. Macie farta, że nie mogę stąd banów dawać. Patrzcie łapę. Kurwa, zapierdolę za chwilę komuś bana. <laughs> Żartuję. Jedziemy. Oh yeah. Zobaczcie to. Ale ma fajny, malutki samochodzik, słodziutki. <laughs> Co jest, wszyscy wkurwieni są dzisiaj? Dobra maszyna. Karbonowy cały. Ale widzę pan taki fajny, też skromniutki, elegancki. Do robótki se podjedź czy coś. U, na czerwonym. Roboczy. Mój też jeżdżę. Debila z siebie robię w internecie, wie pan. <laughs> Miłego dzionka, zdrówka, zdrówka. Ach. Pan koło mnie stał, tylko widzicie, no nie mogę pokazać pewnych rzeczy, no. To powinno być tak, że ja mówię do niego cały karbonowy, a on do mnie, to ty kurwa dzwonisz przecież. <laughs> Macie, że to ty dzwonisz, nie? Taki mem, taki mem. No nieważne, nieważne. Patrz na hulajnodze, jak wyciągam go dotąd. Odpuść. Czerwone, niestety. Normalnie bym przejechał, ale z dziećmi jestem na rowerze. Pali ktoś? Pali ktoś? Nie? Zapalę sam w takim razie. Kurwo. Ale kurwa. Niezły glucik. Niezły glucik, fiucik, zadowolony ziomuś. Nie rosyjskie, tylko... Patrz jaka gira. Widzisz to? Gierappa. O, ale potem uda. Jest pojebane, bo ludzie się patrzą na mnie, się kręcą nogi, nie? <laughs> Kurwa, ale jestem. Kurde, panie, zielona, my stoimy, proszę pana. Ale ja też się zamyśliłem. <laughs> Szef ze mną stoi na światłach. <laughs> A ja montuję. To co widzowie, setka wódki na streamku i jakieś śmieszne rzeczy, co? <laughs> Już powiedziałem setka i dwóch chłopi z myjni się patrzy. Pojebało?
Dobra, zalejemy go. Proszę, myją fury. Ale piany. Jestem takim rowerowym pojebem, <laughs> który każdego wkurwiam na pewno. Podjeżdżam, zaglądam, pytam. Ja już mam ten wiek, wiecie. Podchodzę, zagaduję do ludzi jakieś pierdoły. Uwielbiam to robić. Chyba zapuszczam same wąsy długie i golę brodę. Będę wujkiem. Dzień dobry, kłaniam się nisko. Siema, byczku. Hejka. Kurde no. Wszyscy są, nie wiem, o co chodzi. Jak kiedyś wyzywałem ludzie, to każdy się do mnie odzywał. A jak jestem miły, to się nikt nie odzywa. Co? Pewnie chcecie, żebym was na jakąś wodę zabrał, co? Żebyście dziewczyny sobie pooglądali. Haha. Kochane chłopaki. O, czerwone. Już pewnie kurwa jakaś szotowała mnie, co? Chuja mnie szotujesz, nic za mnie nie masz. Nigdy mnie nie zbanujecie z tej platformy. Siemanko, byku. Streamka mam jak coś. No proste.
Tak, mogę pozdrowić?
No oczywiście, wariat.
Siema.
Siema, wariacino. Co tam, w robocie dzisiaj?
W robocie, w robocie.
Kurwa, to samo. Co tam, walimy jakieś foto?
Możemy, jak chcesz.
Ale ty musisz swoim.
Ze mną?
Ja chcę z tobą foto, pewnie, że tak. Ty myślisz, że po foto podchodzisz.
A mogę?
Dawaj, że. Ej, no. Gość jest kurwa rudy. Ale jaja. <laughs> Ej, działa? Bo my miałem telefon. Ktoś sobie chyba robi jaja na mój firmowy telefon. Następnym razem biorę prywatny. No mamy to, jeszcze tu walę fotę z widzem, nie? Uuu, mamy to, miłego dzionka, trzymaj się, zdrówka, miłego weekendu. Rude duo, no to jest ten, to jest... On z nami w Lola gra, duosy napierdala. Dobra, jadę dalej. O kurwa, na migającym. Nie szotować, nie szotować, nie szotować. Ruszyłem. Już wiem, dlaczego się dziewczyny na mnie patrzą. Bo przecież gadam sam do siebie. Jadę przez światło i drę mordę, nie szotować, nie szotować. Ale było zielone, jak wjeżdżałem, wiecie jak jest, nie? Dzień dobry. No, ja pierdolę. Szkoda. Dobra, Ruda mówi dzień dobry czy nie? Myślę, nie, no nie będę stresował. Nawet na mnie nie spojrzała. Szkoda. Ale no w pizdę! Na pewno widzu, na pewno widzu. To widzu był chirurg plastyczny. Jedzie teraz na drogą operację. No moi widzowie sami takie kocury, nie? Kocury, bambury zarobione w chuj. Patrzcie, jaka włoska piękna kawiarenka. Zobacz. Włoskie tutaj delikatesy. Dziękuję za suba! Muszę to poprawić, muszę naprawić to wszystko, ogarnąć. Dwujęzyczne liceum ogólnokształcące. Oh yeah! To się może podobać.
Zobaczcie, tutaj dużo banków jest, kredyty, poważne pieniądze. That's what poppin', boy. That's what poppin', boy. Dobra, przestajesz, bo to jest kurwa jeszcze dziwne. Chodźcie widzowie, zajebiemy kredycik jakiś. Ja wam wszystko pokażę. Chodźcie, zobaczcie. Widzicie krawężnik, jak robię krawężnik, też patrz to. Bęk i tylnym też skakuje. To się kameruje. O, możecie będziemy w odbiciu, będziecie mnie widzieć. Koksa jebanego. Totalnego kota. Ale naprawdę, jakby nie miał tego streama, to ja bym tak nie potrafił robić. Nie potrafiłbym być taki zwariowany. Jest czerwone, byku, śmigaj. Dobrze jest, fajny Seat, a to Octavia, Skoda. No a ze streamem to jestem mega odważny. Dziewczyny do mnie patrzą się, mrugają do mnie oczkami. Majtki, wiecie, obcisłem majtki, to się dziewczyny patrzą na mnie, nie? Tak, nie? Jastrząb. <laughs> Witam. Leki były brane dzisiaj? Były. Na astmę brałem leki. Kurwo. Mam dobry humor, to muszę być co? Naćpany? Chory psychicznie? O to ci chodzi? Dziwne, dziwny jest ten świat. Dobry humor to musisz być naćpany. Nie, ale nie, tak serio to jest problem z tą alergią, kurde. Ciężko się jeździ. Z nosa się leje jak z kranu. <laughs> Ale alergia na mefedron. Kurwa, chujowe żarty dzisiaj. <laughs> Dzień chujowych żartów. Mamy zielone i ruszył. Ruszył zawodnik z Krakowa, rozpędzony w swoich leginsach. I będzie teraz przemierzał kolejną trasę. Jesteśmy w tym momencie pod Tesco, Tesco Kapelanka, Tesco Kapelanka! Ale nie, to już nie jest Tesco. To jest kurwa Kaufland. Bo się pozmieniało, się wszystko pozmieniało. Wszystko się pozmieniało w życiu. Ja nie mam włosów, a Tesco Kapelanka nie jest już Teskiem Kapelanką. O kurwa, tutaj na rondzie chłop wali bąka z dupy. Kurwa, gdzie ja mogę pojechać? Nie wiem, tutaj sobie pojadę. Chyba że wjeżdżamy pod garaże. Ho, ho, ho! A nie, bo nie będzie mieć zasięgu, nie będzie zasięgu, nie, nie, nie. Ty, no zobacz, kurwa. Patrz. A co wy tu, kurwy, robicie? He? Spółkujecie se? Aha, poszło, po streamie. Wychodzę, wychodzę, zapomniałem, że nie mogę wchodzić w takie miejsca. <clears throat> A może rower wam pokażę mój? <coughs> No wszystko wam pokażę. O kurwa. Mi wyleciał z rąk. Nie patrz mi się na chuja, zboczeńcu z internetu. Patrz to. Pojebany człowiek. Patrz to, jakie ma koła grube. Jak mój ziomuś. Patrz to. Zobacz, kurwa. Jakie czyste to wszystko jest. Nie trzymam roweru na klatce, śmieciu. Złodzieju rowerów. Nie brudny. Czy jest brudny, bo mi się ulało podczas jazdy. Zobacz to. Jechałem i miałem do wyboru tak. Albo się zżygać, kurwa, albo dalej. Poważnie, często się żyga na rowerze. Patrz tą klatkę piersiową, jaka jest dokurwiona dzisiaj. Bracie. <laughs> Kurwa, nie da rady tak żyć. Już się dzisiaj się czuję obserwowany. No trzymajka na telefon jest mega chujowa. Bo popatrz, jak jest krzywo. No to był zły zakup, ale kupiłem to na szybkości. Kupiłem to na szybkości, kurwa. Coś tu się czai na. A. <laughs> Dobra, spierdalam, bo już dzwonią do mnie. Bo jestem normalny, no, mam streama, jestem normalny. Naprawdę. Coś tam? Dobra, już mnie wydupcają. Ochroniarz do mnie idzie. Idę, idę, spokojnie, spokojnie idę. Streama mam. A tu widzu, kurwa. Z karabinem do mnie szedł. Ja ci, kurwa, dam. Ola Boga. Ola Boga. Jedziemy, jedziemy. Teraz mam egzamin z fizyki jądrowej na Harvardzie. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, zlot wózków Tesco. Ale jaja. Całe, wszyscy się zlecieli. Hopsa, hopsa, o kurwa, bym przyleciał przez frontalną część kierownicy. No byłyby niezłe, kurwa, jaja. Jaja byłyby na brodzie, byłyby Arabian Goggles. Arabian Goggles, boy. Wielkie arabskie gogle. Patrzcie, tutaj sadzą trawę. Dobry. Ty pana dajesz w ogóle drzewa. Sadzić, palić, zalegalizować, dziewczyny, dobrze. Jaramy grube topy. Proszę państwa. <laughs> Ja rozbawiłem panią. O, kolego. Nie, nie, nie do pana, przepraszam. Na czerwonym, mam go, mam go. Mam cię, kolego. Chodź, przepraszam. Patrz, jaki gigaczad. <laughs> Napinka. Ale nie, łapy mi poszły, widzowie, łapy mi poszły teraz do przodu w chuj, nie? Zielone. Dobra. Ciekawe, jak będziesz śpiewał na prokuraturze, jak się z tego wytłumaczysz. No znowu czerwone.
Aha, kryminalny rap, tak? Dzisiaj czerwona, a jutro kogoś odpierdolisz na ulicy. Za paczkę ziemniaków, kurwa, papierosów. Ja was znam wszystkich. Zaczyna się od czerwonego. Jak można stać na światłach w takich krótkich pasach? No web. Mariolczak to jest ten taki gość z kompleksami, którego wszyscy zbanowali, a tylko u nas go nie zbanowali. Chyba za dużo pali jakiegoś zioła i ma jakieś wahania nastroi go niestety. Jak ktoś, jakiś moderator jest, to możecie go zbanować, bo to jest jakiś chory typ, ty. <clears throat> Jak można wyzywać za to, że ktoś stał na czerwonym świetle? No to trzeba być chorym psychicznie. Aha, chyba pojebałem trasę. Bad way. Dead way. Bad way boy. Wiecie, kochani, dojeżdżamy tutaj na... To jest, kochani... Tutaj w ogóle jest, jak to się nazywa, Centrum MPK chyba, jak się nie mylę. Brożka, tak, Jana Brożka. Może nie Centrum MPK, ale na przykład mój tata tutaj przychodził po tramwaj czasem, czy coś w tym stylu. O, proszę bardzo. Widzowie Evrona właśnie pędzą na streama. Nie, no żartuję. Przepraszam bardzo. Dziękuję. Zielona trasa przed nami. I same zielone światła. O, bramka, gol! Kurwa, ole! To jest jakiś streamer. O! Ciężko będzie jechać, kurwa. O. No uchwyt jest taki średni. Kurwa, no chujowo tak, bo powinno to być tak. O, patrz. Tu mam na przykład kamerkę i sobie jadę z wami, nie? Jadę sobie, czytam czat. Jadę, czytam czat. Tak chcę mieć właśnie to uchwycone. Ja postaram się wam tak pokazać. O kurwa, ty to tak wykrzywiło kamerkę. O, i tak, stary, mieć nagrywanie. Zobacz to. No to jest super sprawa. Jadę do takiego drugiego sklepu, oficjalnego sklepu Specialized i może tam takie coś mają. Z tym, że... O, wiatr wieje. Z tym, że ogólnie... Oho. Gdzie ja teraz pojadę? Tu nie ma przejazdu. Ej, no widzowie. Siema, ma byczku. Gdzie jest przejazd? No dobra. Teraz pokazać wam trochę dzikiego zachodu. <laughs> Nie ma przejazdu, nie? Kurczę, nie mam pojęcia.
Albo drugą stroną, albo troszkę niegrzecznie tędy. <laughs> No, niestety. Tutaj się kończy mój stream, bo będę musiał robić nielegalne rzeczy. Zakurwimy sobie z widzami, kurwa, dobrego śląskiego cyborgo mefedronu. Nie, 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 nie. Jak to kask Agnieszce zabrałem? Co z nim jest nie tak? Nie, ale łapy mi poszły, ja pierdzielę, nie, nie ten Sopot rozpierdolę w tym roku. Szumią kłaki koło sraki. Nie wiem, tutaj coś się pierdoli, bo pokazujesz, że mam 3 widzów. A jak chuj jest 15. Nie no, nie kończę, nie kończę, ja robię. Myślisz, że ja bym skończył streama, bo coś mnie ogranicza? Chłopie, ja mam tyle bitcoinów już sprzedanych, że ja mogę na czerwonym świetle do końca życia jeździć i mi chuja zrobią. Ale tego nie robię. Mam szacunek dla widowni, dla mojej młodszej widowni. Dobra, idziemy dalej. Kolarski brudny świat. Siema. Siema, siema, bo rower prowadzi. Uwaga, przepraszam, przepraszam, dziękuję pani bardzo. Serdecznie dziękuję. I mamy czerwone światło. O tak, to jest to. Pedały aż płoną moje, kochani. Rowerowe. Płoną niczym lawa. That's how Kremlin. Wchodzi mocniej. Mamy czwarty bieg. Zejście kurwa na lewą flankę. On to ma. On ma tą moc. Tak on się kurwa tego nauczył. On robi wrażenie. Jak ze starym przez Skype'a. Słuchajcie, ja ściągnąłem Streamlabsa i to miało zajebiście hulać, a miały być powiadomienia o subskrypcjach i innych rzeczach. Kurwa nie ma. Nie, nie, Cinema City jest salon Treka, a Specialized jest po drugiej stronie tam. Tutaj można pierdol, to wszędzie można dać pierdol, ale ja właśnie jestem szczupły chłopak, szybko na rowerze jeżdżę, więc uciekam. Dobra, jedziemy tego speciala, jedziemy tego speciala. Zobaczymy, czy tam taki trzymak znajdę. Jak nie, no to będę szukał w internecie. Do Treka nie wchodzę, bo to konkurencja. Ja mam sponsoring Specialized'a. Znaczy wejdę tylko bez streama, tak? Żeby sponsor nie widział, że wchodzę do konkurencji. <laughs> Dobra. Bang, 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 bang. Tu już możemy na parking wjechać. Tu jest Decathlon, nie? Też spoko opcja. Tylko że no nie mam gdzie rowera zostawić, nie mam przypinki ze sobą. Ale chyba w Decathlonie nie mogę kupować, bo Decathlon wspiera jakiś tam kraj, gdzie jest wojna, nie? Więc jakbym kupił to tutaj, to byśmy pewnie, byście mnie już nie oglądali. No więc lepiej w takie rzeczy nie wchodzić. Nie wchodzić w takie klimaty. Muszę dbać o wizerunek. Jako family friendly creator nie mogę sobie pozwolić na takie wtopy.
Jak jest jakiś administrator, to może wywalać tych napinaczy z czatu. Pewnie jakiś taki chłop, co ma dziś zły dzień, przyszedł się wyżywać na czat. Usuwajcie, usuwajcie takich. Tak, nie załadował się jeszcze sklep. Bo ja wiem, ktoś pewnie, wiesz, coś mu tam źle leży na sercu i tu się będzie, wiesz, wyżywał. Po co takie? Wow, dzięki słupka! Jest, teraz wyskoczyło! Teraz coś wyskoczyło! Coś poleciało, dziękuję. Tylko kurwa nie wiem co. Zmachany, już mam dosyć dzisiaj. Troszkę żem pojeździł, a wczoraj jeszcze nogi czuję po wczorajszym treningu. O Boże, naprawdę przecież zawsze powtarzałeś, że można wejść na twój kanał i poprawić sobie humor z jechaniem ciebie. Teraz bany. Truflowy Joe, widać, że jakiś nowy widz. <laughs> Ja pierdolę, co za gość, co ty piszesz? Wiadomo, że możesz przyjść, pobawić się fajnie, ale to nie jest tak, że możesz sobie przychodzić i wyzywać kogoś tak, wiesz, bezpodstawnie. Widzę, że nie kumasz chyba tego. Nie kumasz chyba, co ja powiedziałem, stary, też to widać. Dawaj mini Majka do siodełka. No, następnym razem postaram się go zwabić tutaj. Czy jeżdżę w kasku tylko na stream, czy zawsze? Zawsze jeżdżę w kasku. Zawsze jeżdżę w kasku. Nawet jakbym nie jeździł, to i tak ci powiem, że zawsze jeżdżę. O, patrz, tu gira. Tak. Niezły, co? <laughs> Robię wrażenie. Ile leasingu raty płacisz na rowerek? No tak z 200 zł miesięcznie. Na 30 lat go wziąłem. Jak twoją matkę, którą też kurwa płacę za nią. Gorąco na tym dachu i ty. <laughs> No bo w sobie wyglądam kurwa jak robotnik, to rzeczywiście w tym kasku. Ale na szczęście szoterzy już nie będą zarabiać na nas, kurwy jebane złodzieje. I ja robię swój kanał szoterski, będą tyle pieniędzy od zajebania. <laughs> Kurwa. Uf, udało się bez walki na Fame MMA przeżyć. Yes! Nie, żartuję. Szoterzy, trzymajcie się. Ja postaram się powalczyć, żebyście zarabiali coś. Dobra, trzymajcie się widzowie, miło było pojeździć razem na rowerze. I widzimy się za jakąś... Pa, trzymajcie się. Buźka. Mua. <laughs> Patrzcie, jak powiewają flagi jeszcze. Gdzie tu się to wyłącza do chuja pana?